Niedzielny poranek dla jednych to okazja na dłuższy sen, dla innych szansa, by okazję znaleźć. Ci, którzy szukają samochodu, giełdy po prostu przespać nie mogą. W Białymstoku jest w czym wybierać.
Dzisiaj przyjechało około 600 aut, więc jak na warunki styczniowe jest to całkiem spora liczba samochodów.
Duża konkurencja sprzyja kupującym.
Można już teraz kupić za 20 parę tysięcy samochód, który jest w dobrej klasie i dobrze utrzymany jeszcze, nie? A z Niemiec można jeszcze coś tam trafić.
Do niemieckich samochodów polscy kierowcy mają ciągle największe zaufanie, ale na białostockiej giełdzie są też egzemplarze rzadko spotykane, tak jak ta amerykańska limuzyna. 6 metrów długości, 3,8 litra pojemności. Auto zostało jednak spolszczone i nie chodzi tylko o blachy.
Auto 2 lata w kraju z gazem, zużycie gazu 13 litrów przy grzecznej jeździe. W cenie go 11 tysięcy, możliwość zamiany na tańszy, na droższy, obojętne.
Kupno samochodu to często decyzja na lata, dlatego nie może być pochopna. Na giełdzie najlepiej wychodzi ten, kto chodzi dużo.